Dobra, fryzurka poprawiona, to można zaczynać. Cześć wszystkim, moi drodzy, dzisiaj po raz kolejny witam was w Q&A, czyli waszej ulubionej serii, gdzie pooglądamy sobie gagi z różnego rodzaju materiałów, a także podpowiadamy na pytania. Dziękuję wam za wszystkie, które udzieliliście pod ostatnim Q&A i się tak bardzo pozytywnie wypowiedzieliście na temat live'ów, które będą startowały już naprawdę w jednoczesnych, równych odstępach od siebie, ale w jakich to zostaniecie oczywiście poinformowani. Teraz już bez zbędnego gadania przechodzimy do naszego odcinka. Wrzućcie tylko lajka i subskrypcję, wpadnijcie na Face'a i Instagrama, bo musicie tam wpaść, żeby było nas jeszcze więcej, żeby społeczność tego kanału rosła w siłę, bo przecież o to nam wspólnie chodzi. Lecimy do pierwszego Q&A. Kocur Ognia. Ciekawi mnie twoje imię. Rodzice dali ci je po prostu tak oryginalnie, czy masz jakieś wschodnie korzenie? No powiem ci, stary, że absolutnie żadnych wschodnich korzeni nie mam. Jestem Polakiem z krwi i kości. A poza tym moim zdaniem jest to fanaberia mojej mamy, która pomyślała sobie, że jeżeli rodzi tak wyjątkową osobę, no to wyjątkowe osoby potrzebują mieć bardzo nietuzinkowe imię. <laughs> A tak szczerze, no to nie wiem, po prostu mojej mamie się spodobało te imię i tak zostałem nazwany. Ale w tym miejscu myślę, że można podziękować. Dzięki, mamuś, bo naprawdę imię mi się cholernie podoba.
Make it back home on Monday. I'm just
Już jest 22:32.
Jest coś takiego, że za każdym razem zrozumiem, że to mówi Murzyn.
Co takie?
No kuźwa, nie wiem, oni tam. O, what's up, nigga? O.
Bo oni są tacy kurna takie pumy, jak dla mnie.
Jak?
Takie kurna gumy pumy.
Ale nie.
Tak, oni są gumowi tacy.
No ale to, oni tak. O, yo man, co? Yo my house, man. Oh my fucking man. O. Ale tak gadają tak bardzo specyficznie.
No.
No. Brytyjczycy to w ogóle tak. Nie wiem, mi się najbardziej podoba, jak mówi Matthew McConaughey. Najlepiej gada. I'm just gonna pizza in my fucking house and get to <laughs> Idzie to zrozumieć. Taki teksański akcent. Tak jak mój. Tylko że jestem z Polski.
The Leaves. Za którym razem zdałeś prawo jazdy? Ta sztuka udała mi się za drugim razem, niestety no nie za pierwszym, chociaż sądziłem, że już naprawdę potrafię jeździć. Ale tutaj w ogóle to jest historia mojego życia. Podchodząc do egzaminu, wylosowałem mężczyznę, egzaminatora, który oczywiście wyczytując mnie, tam jest takie nagłośnienie w sali, gdzie oczekujecie na egzamin, wsiadłem do auta, bezbłędnie zrobiłem łuk, no i wyjechaliśmy w miasto. I później zaczęły się naprawdę, no, ceregiele. Musiałem wyprzedzić ciężarówkę, która stała na podwójnej ciągłej, w zasadzie, znaczy stała obok podwójnej ciągłej. Oczywiście wtedy jak występuje ta linia, to nie można wyprzedzać, ale to akurat dobrze zrobiłem. Ale facet powiedział taki tekst: proszę jechać zgodnie z Ze znakami pierwszeństwa przejazdu, coś takiego. Ale w momencie, kiedy ja wyprzedzałem tę ciężarówkę, no to nie mogłem zobaczyć znaku, który ona siłą rzeczy mi zasłaniała. No i wyprzedziłem ją, mówię zadowolony, dobrze zrobiłem, a facet bęk po hamulcach. Ja mówię, co się stało? No niestety nie zastosował pan się do mojego polecenia, egzamin negatywny. Ja mówię, proszę pana, pan chyba ze mnie żartuje, no przecież w moment nie mogłem tego zobaczyć, tak? Ważniejsze jest chyba bezpieczeństwo niż to. Nie, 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 proszę pana, egzamin negatywny. Proszę się przesiąść. Ja mówię, no dobra, okej, trochę dziwne. No i przesiadałem się na miejsce pasażera, pojechaliśmy do Wordu, gościu wręcza mi tę kartkę. No i ja ją dostaję, ścisnąłem w palcach i rzuciłem o kokpit i mówię do widzenia. I tak delikatnie trzasnąłem drzwiami. Byłem mega zdenerwowany. Przyjeżdżam 2 tygodnie później. No i siedzę dalej w tej sali dla tych, co oczekują na egzamin. I naraz komunikat. Pan Dymitr Błaszczyk, zapraszamy, stanowisko 8 Renault Clio, pan XY. I ja tak słucham, mówię, halo, coś kojarzy ten głos. I po raz kolejny ten sam komunikat, ja mówię, Mater Deo, to jest ten sam typ. Po egzaminku. Ale jakoś mi się udało zdać, pomimo tego, że jeździłem 54 minuty i robiłem dosłownie wszystko. Zatoczka, jakieś tam dziwne manewry, już teraz naprawdę nie pamiętam. No i wracamy do Wordu, a facet tylko tak, no panie Dymitrze, teraz było lepiej, ale... No to tak, to źle, to źle, to źle, to źle, to też źle, no tutaj średnio, tu słabo. <laughs> Mówię, ty, no zaraz powiem im, że negatywne, to już chyba naprawdę rozwalę tą furę. A gościu tak, zdane. I szybko wyszedł z samochodu. I tak się w zasadzie zakończyła cała ta historia, ale było naprawdę ultra śmiesznie, bo jeżeli wtedy bym nie zdał, to już chyba bym był mega, mega zdenerwowany. Ja wiem, ja czytałem, że tak właśnie jest, że już wypiłem 5 litrów, to starczy?
No. Pobierają 400.
<laughs> Tak, tak. To jest wszystko na żywo. To do Hongkongu idzie. <laughs> No, tu jest stanowisko pana kierowcy. Tak wygląda mniej więcej. Biegi tutaj, wszystko. Zaraz będziemy ruszali w podróż. To co, zwalniam kurtynę, zamykam drzwi i jedziemy. Ucina mi głowę chyba, co?
Dobrze. Tego i tak nie puścimy.
Daniel, o co chodzi z tym producentem? Oj, poczekaj Daniel, bo mi słońce za bardzo pali w łeb. Jak o co chodzi? No słuchaj, no jeżeli jest jakiś kanał, jeżeli jest jakiś film, no to musi być aktor, w tym przypadku ja jako prezenter, no i musi być osoba, która będzie stawiała też inne kroki administracyjne, finansowe i właśnie w naszym przypadku jest to producent kanału, więc Pamiętaj, jeżeli coś widzisz, to nie zawsze to się musi wszystko odnosić do jednej osoby, a za daną produkcją może stać naprawdę sztab ludzi, więc producent kanału odpowiada za sprawy administracyjno-finansowe, natomiast ja odpowiadam, chyba nie widzisz mnie teraz dobrze, teraz pali mi bardzo twarz, ale nieistotne, ja odpowiadam za kwestie prezencyjne, on odpowiada za kwestie finansowo-administracyjne i tak się dzielimy obowiązkami, bardzo szybko mówię jak Eminem, prawie dlatego trzeba kończyć. <laughs> Się zastanowiłem, że w sumie co mi szkodzi. Przecież nie prowadzę, nie? Kurwa. Zobaczcie, jak leje. Majówka. Ale medale kupujemy. Nie, gadasz o tej majówce czy nie?
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Dobra, bez majówki.
Zapakuj to jeszcze raz.
Nie, nie, ja powiem teraz, że albo nie. Tyle wystarczy. Czy nie? Dobra, jedziemy. Twardy Jan, wyrzucili cię z TVP przez kanał na YouTubie, żałosne. Odnieś się proszę. Janek, zostałem poinformowany, że niestety nie mogę prowadzić kanału na YouTubie i równocześnie pracować w telewizji polskiej, dlatego zostałem wyrzucony. Ale tak naprawdę chyba jedynym i słusznym powodem, bardziej racjonalnym na moje zwolnienie, to powód oczywiście testu prezerwatyw. Bardzo dziwne, nigdy nie uważałem, że ten test może mi zaszkodzić, a może wam pomóc. Oczywiście to wszystko jest ujęte w ramach rozrywki i należy o tym pamiętać. Niestety to się pewnym ludziom nie spodobało i zostałem eksmitowany z roli redaktora w telewizji polskiej. Szkoda? Chyba troszeczkę tak, bo jednak spotkałem kilku naprawdę bardzo fajnych ludzi, ale też spotkałem wrogów, którzy, no nie ma co ukrywać, nie kryli się z tym od samego początku. Niemniej jednak każda decyzja z biegiem czasu staje się dobrą decyzją, więc tak też na pewno będzie w moim przypadku, a pamiętajcie, że każdy koniec jest początkiem czegoś nowego. Co zrobiłeś? Popłakałem. A kolonii. Co? Bo była burza. <laughs> No płaszki się poryczałem. W takim małym namiociku. A wszyscy, Dymuś, nie płacz! Ja będę ryczał. Cześć wszystkim, moi drodzy, czy powiedzcie... Nie, czy powiedzcie. <clears throat>
Daj mi tą rękę. Jeszcze raz, tak od... O.
Cześć wszystkim. Nie, nie, nie. I będzie, jeżeli chociaż przez chwilę będę obcował z tym, co na co dzień obcują ci obcokrajowcy. Czyli pieniążki, no bo to nie są obcokrajowcy.
Michał Jaworski, ile masz wzrostu? Drogi Michałku, mam wzrostu 1,84 m, natomiast do drugiej gimnazjum byłem zawsze najniższy w klasie. Miałem około metra, nie wiem, 55, 1,65 m później, a na jedne wakacje wystrzeliłem i urosłem dokładnie 19 cm, aż mam, powiem ci szczerze, rozstępy troszeczkę na plecach, ale no wiesz, coś za coś, jak to się mówi. Niestety trzeba się żegnać. <laughs> Dobra, niedługo się i tak widzimy, także co będziemy tutaj pieprzyć. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, 100 lat życzę. Czekajcie, to są jakieś życzenia czy pożegnanie odcinka? Pożegnanie odcinka, więc pamiętajcie, żeby rzucić lajka i subskrypcję, wpaść na Face'a, Instagrama. Dziękuję, że zostaliście do teraz, że nas tak chętnie kibicujecie w naszych wszystkich poczynianiach, filmach. Zostańcie z nami do końca, bo będzie naprawdę kozacko. A teraz trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!